Potrafisz. Program nie tylko dla niepełnosprawnych.
A teraz spotkanie, na które umówiłam się z Państwem, a właściwie umówiłam Państwa z gośćmi mojego studia. Witam serdecznie pani Agata Łaguna, psycholog Gimnazjum i Liceum Sobieskiego w Lublinie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I ojciec Filip Buczyński, prezes Fundacji Hospicjum dla Dzieci imienia Małego Księcia.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże. I nie mogę się oprzeć, ojcze Filipie, muszę to powiedzieć Państwu. Proszę Państwa, to tak czasem w życiu jest, że um, zdarza się coś, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, prawda? To tak jak dziś um, zepsute auto ojca Filipa i telefon.
O Matko jedyna,
I telefon proszę wyłączyć. I ojciec Filip mówi, będę za dziesięć minut. No, wspaniale, mówimy, bo właśnie za dziesięć minut mamy wejście na antenę. Można się troszkę spóźnić.
czy, czy Państwu się kiedyś e, e,
I ojciec Filip jest punktualnie.
akumulator zepsuł? Tak po prostu. Po tylu latach służby. Właśnie dzisiejszy wieczór.
Ale ja nie przypadkiem nawiązuję do tego przykładu. Ojciec się domyśla, prawda? Czasem w życiu zaskakują nas różne sytuacje, także te bardzo, bardzo trudne. I trzeba się z nimi zmierzyć. I dobrze, kiedy jest ktoś do pomocy.
Dokładnie tak, drodzy Państwo, bo rzecz jasna można na wiele różnych sytuacji przez analogię tej mojej sytuacji patrzeć, że w momencie, kiedy mam poczucie bezradności, to wykonuję kilka telefonów do osób, które mogą mi doradzić oraz wokół siebie przyglądam się, czy ktoś jest zainteresowany, żeby mi pomóc. I to dokładnie to się dzisiaj przed w ciągu tych tego dwudziestu minut ostatnich wydarzyło, co się dzieje w sytuacji właśnie rzecz jasna zupełnie innego stresora niż taka, taki drobiazg jak akumulator, bo tym stresorem jest choroba, która zagraża życiu. I też nagle jest to zupełnie nowa sytuacja, nagła sytuacja o ogromnej sile oddziaływania, z ogromną niepewnością, co dalej może się wydarzyć i z koniecznością zmiany funkcjonowania w życiu. No, tak profesor Radochoński opisuje rzeczywistość stresu, która dotyka człowieka i w sytuacji wielu naszych pacjentów, gdzie oni nam mówią, ich rodzice nam mówią, to tak było na samym początku, że rano dziecko poszło do szkoły, a wieczorem powiedziano mi, mówi rodzic, że dziecko może umrzeć. I, i, i mówi, ale rano on poszedł do szkoły, ale on miał siniaki, miał jakieś wybroczyny, ale dzieci przecież na wiosnę czy latem, no, no jeżdżą tym rowerem, obijają się, przewracają się.
Przewracają się, obijają się.
Więc jeśli, jeśli w takiej sytuacji nie ma obok mnie jako rodzic który mi to opowiada, kogoś, kto mi powie: uspokój się, weź głęboki oddech. Zastanówmy się na racjonalnie, co można zrobić w takiej sytuacji, jakie instytucje zaprosić do towarzyszenia mojemu dziecku. No, czasami na poziomie leczenia przyczynowego, a czasami jest tak, kiedy no, z naszej przestrzeni hospicyjnej, jak lekarz prowadzący mówi rodzicom: kochani, my już nic nie możemy zrobić na poziomie leczenia przyczynowego. No to do, dokładnie, y, albo bardzo podobny sposób rozumowania, to kto nam może pomóc? Jak będzie ból, jak będą odleżyny, jak będzie krwawienie, jak rozwój choroby zasadniczej będzie tak postępował, a my chcemy spełnić to marzenie dziecka, bo ono chce być w domu. Chce spać w swoim łóżku, kłócić się ze swoim rodzeństwem, jeść to, co mama zrobi i tak dalej, i tak dalej. I, i my wtedy dopiero wkraczamy w takim momencie, w takiej sytuacji, gdzie stajemy się tym zapleczem rodziny, bo oni są tymi pierwszymi, którzy kochają, opiekują się, troszczą, a my im pomagamy, ich nad nimi sprawujemy ten, ten, ten to palium, ten płaszcz, to, tą opiekę, która daje bezpieczeństwo.
Mhm. Pani Agato, tak się składa, że w studiu dwoje psychologów, ojciec Filip Buczyński, doktor Filip Buczyński, psycholog, pani Agata Łaguna, psycholog pracujący z młodzieżą, właściwie towarzyszący, prawda, młodzieży na co dzień. I to otwieranie młodych ludzi na problemy innych jest ogromnie ważne i wcale niełatwe w dzisiejszym zwariowanym dwudziestym pierwszym wieku.
Młodzież tak naprawdę z natury jest wrażliwa, tylko trzeba wyzwolić, nie wiem, dać im tą wrażliwość okazać. Ja to często widzę poprzez nawet to, że oglądamy film co roku, który przygotują pracownicy hospicjum w związku z naszą akcją. To prowokuje...
W związku z akcją Dar Serca tak. dla Hospicjum, która, no i o tym dziś też troszkę porozmawiamy w ramach prezentacji jakby spektrum dziania się wokół organizacji pożytku publicznego, jakim jest Hospicjum Małego Księcia.
Tak. Tak.
W czasie, kiedy jeszcze wielu z Państwa podejmuje decyzję zobowiązań wobec fiskusa, a jednocześnie decyzję dobrego uczynku. Przepraszam, weszłam w słowo tak gwoli przypomnienia.
Nie no właśnie te, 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 te nasze wspólne oglądanie filmu prowokuje do dyskusji, do rozmów, do właśnie zastanawiania się nad takim codziennym ich życiem. Często mówią: Sorko, no to co, co to takiego naprawdę, my się kłócimy, dokuczamy sobie i wobec, wobec choroby, wobec...
Tak.
To, to skłania do refleksji, no nie wiem na jak długo, ale myślę, że to jest tak, że w takich trudnych sytuacjach oni, oni potrafią pomóc i, i chociaż przez to włączenie się do akcji, bo prześcigują się w pomysłach, w szkole organizują różnego rodzaju kiermasze. To nie jest też tylko tak, że biorą od rodziców pieniądze, ale klasy rywalizują wręcz ze sobą, która...
W pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Tak, tak, prześcigują się w pomysłach właśnie, że jedna klasa zorganizowała mecz, nauczyciele, yy, uczniowie, yy, po to, żeby, no to jest taki też ważny element, żeby się zjednoczyć, żeby, żeby ten wspólny cel jakoś yy, osiągnąć i żeby zaangażować yy, jak najwięcej yy, serc, yy, rodziców, yy, ludzi, którzy, którzy są gotowi pomóc.
Na pomysły, na... Mhm. Osiągnąć.
Z tym jednym procentem, z tym jednym procentem ja, ja się, powiem Państwu, że dzisiaj byłem w więzieniu w Krasnymstawie.
Na jakim etapie jest? Tak, tak?
Miałem okazję spotkania z osobami skazanymi.
Mhm.
Nie było to bardzo duże grono, aczkolwiek było znaczne. Jak mi jeden ze strażników powiedział, wie ojciec co, no my tutaj mamy recydywę, my tu mamy do, dożywocia. I spotkałem się z chłopakami, z chłopakami, z facetami, którzy, którzy, który jeden mówi, ja mówię, no mamy seminarium w Kłodzku, a mówi, siedziałem w Kłodzku. No ale, ale mieszkam, w, jestem, jestem rodem z Wrocławia, a no tam na Kleczkowskiej, ja tam też siedziałem parę lat.
No tak.
I, i stoi przede mną facet, który teraz siedzi w Krasnymstawie, gdzie jeszcze siedział, to już nie dopytywałem, bo czułem, że no może trochę nie wypada. I on oglądał y, film, y, inny adres zamieszkania i on siedział, miał mokre oczy i nic nie mówił. Była taka cisza na spotkaniu. Ja potem zacząłem mówić o naszych podopiecznych i te chłopy, które na początku przyszły w takim, takim nie no, klecha jakiś, nie no, co on, co on, co on teraz będzie nam mądrego chciał powiedzieć.
Tak, z takim...
I oni po godzinnym spotkaniu, każdy mi podał dłoń, powiedział szacun i, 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 i jakaś część tego człowieka się odezwała, która no w tamtych warunkach raczej mało się winna odzywać, ale teraz upubliczniła się w takiej przestrzeni społecznej, udało się otworzyć.
Udało się ją otworzyć, upublicznić. Mhm.
Jak pani, jak wspomniała pani o tej młodzieży, która no czasami jest w takiej roli, takiej no, y, y, że muszę mieć perspektywę i co ma być punktem odniesienia. Nagle jak jest mój rówieśnik chory i cierpiący punktem odniesienia, to nagle ha, spokojnie, no, to, to się wszystko zmienia.
Stop. Pomyślę. Mhm. To się wszystko zmienia. Y, nasza rozmowa oczywiście dziś będzie trwała do godziny dwudziestej pierwszej. Dowiemy się, jakie są plany, założenia, jakie są potrzeby, jak funkcjonuje hospicjum dla dzieci imienia Małego Księcia, by przypomnieć Państwu, co to za Chciałam powiedzieć instytucja, ale powinnam powiedzieć rodzina dla wsparcia każdej z rodzin, w której znajduje się dziecko chore, chore terminalnie. Ale zanim zaproszę Państwa do telefonów, także Panią Agatę, być może ktoś ze szkół zaprzyjaźnionych, włączających się w akcję, zechce skomunikować się z Państwem, na jakim etapie w tej chwili um, cała akcja Dar Serca dla Hospicjum.
W tym tygodniu odbieram już puszki, które są zebrane w szkołach.
Stąd mówię o czasie na kontakt telefoniczny <laughs> i okazji.
Tak, właśnie. Już przyszło do szkoły około czterdziestu puszek. Są one bardzo ciężkie. Oczywiście do nich nie zaglądam, bo będą przewiezione do banku i przeliczone w banku. No, na takim etapie właśnie odbierania puszek to będzie trwało jeszcze, ja, o ile znam życie, miał to być jedyny tydzień, ale o ile znam życie, to będzie do około, po, około połowy maja się zakończy, bo trzeciego czerwca już jest zaplanowany koncert.
No właśnie, koncert i, i wyjątkowa także, taka powiedziałabym, taki upominek, taki gest w stronę młodzieży i możliwość jakby odnalezienia czegoś wyjątkowego, jak los na loterii, nie za to, że się okazało serce, tylko właśnie towarzyszy chyba ta premia temu dobremu dzianiu się, czy tak?
Ja myślę, że po pierwsze świętowanie jest wpisane w naturę człowieka i każda okazja jest dobra, żeby poświętować.
Trzeba umieć się cieszyć. Mhm.
To świętowanie jeszcze, no dobrze, jeżeli żeby była okazja. Tą okazją jest wspólne podsumowanie całej tegorocznej akcji Twój Dar Serca dla Hospicjum, po to, żeby wspólnie poświętować. Jasne, że te wszystkie szkoły nie przyjadą i cała młodzież. Przyjadą ich reprezentanci i dowiedzą się, że, że tyle i tyle zebraliśmy wspólnie, że jest nas tak wiele, że sobie troszkę poskaczemy, pośpiewamy, dobrze się będziemy bawić, co chyba, chyba tak, to tak po prostu powinno być.
Mhm.
No, tak jak, tak jak festyny, które czasami organizujemy, które, które, które muszą mieć jakąś okazję, a czasami brak okazji jest dobrą okazją, a tutaj jest okazja, żeby razem, razem poświętować i podziękować, bo dla mnie jest to bardzo istotne, gdzie czasami tak po prostu jeżdżę do przedszkoli, to jadę do przedszkola, żeby dzieciom podziękować, że zbierają nakrętki i uczestniczą w akcji Twój Dar Serca dla Hospicjum, przedszkolaki, ale czasami są to szkoły i jadę do tych, do tych szkół, żeby się z nimi spotkać i powiedzieć, tak jak dzisiaj tym, tym panom skazanym prawomocnym wyrokiem powiedziałem, ja przyszedłem wam podziękować, bo wy zbieracie dla nas bardzo dużo nakrętek.
Hmm. Wydawać radość. Mhm.
I to będzie też takie spotkanie, żeby powiedzieć tym, tym młodym ludziom, ja wam z całego serca w imieniu moich podopiecznych dziękuję, bo, bo to przełożymy na bardzo konkretne cele, które uda się zrealizować, dzięki czemu i ten sprzęt będzie naprawiony, który się zepsuje, i, ten, i te leki, i pomoc socjalna. Pomoc socjalna, drodzy Państwo, no jak ten sprzęt, który dajemy, daje generuje trzy cztery stówy miesięcznie na prąd, żeby ten koncentrator tlenu mógł pomóc temu dziecku funkcjonować, jednemu dziecku w domu, no to przecież ja muszę też tą pomoc socjalną udzielić, żeby to dziecko mogło y, przeżyć w domu, korzystając ze sprzętu, a nie, że matka będzie zastanawiała się, czy chleb, y, czy na chleb zostawić, czy na y, jakość życia dziecka umierającego.
Jednemu dziecku.
No to, to, nie, to, to nie może być takich dylematów. I to wszystko o tym też młodzieży wtedy powiem, że oni w tym uczestniczą, oni to współtworzą, bo to sześćdziesiąt procent trzeba wyżebrać. I to będzie ta część.
osiemset jeden pięćdziesiąt dziesięć dwadzieścia dwa, osiemdziesiąt jeden siedem cztery trzy siedem trzy osiem trzy to są numery naszych telefonów. Na kilka minut przy tych telefonach będą mogli Państwo porozmawiać z naszymi gośćmi. Przypomnę, że dziś w ramach prezentacji Organizacji Pożytku Publicznego ym, rozmawiamy o y, hospicjum imienia Małego Księcia w Lublinie, o dzieciach podopiecznych hospicjum, a przede wszystkim o dniu codziennym i o tym, jak wielką rolę także Państwo, choć być może sami sobie z tego nie zdają sprawy, pełnią w tej y, wyjątkowej wspólnocie, bo jest to wspólnota dobrych ludzi, którzy pamięta o innych, którzy pamiętają o innych, a kiedy zbliża się czas rozliczeń z fiskusa, prezentujemy działanie i misję stowarzyszeń i fundacji. Pani Agata Łaguna i ojciec Filip Buczyński przy telefonach.
Potrafisz. Program nie tylko dla niepełnosprawnych.
Hospicjum obchodziło niedawno piętnastolecie swojego istnienia.
Tak.
E, Wiele, wiele lat, wiele dni, początki trudne, dziś Dom Małego Księcia i wiele, wiele dobrych słów. Właściwie wystarczy powiedzieć o nakrętkach, jest skojarzenie z tą akcją, która właściwie rozpoczęła się od was. Ja pamiętam ten koncert, jak ojciec Filip Buczyński w dłoń wziął nakrętkę i powiedział, a teraz będziemy takie rzeczy zbierać. <laughs> Pamiętasz?
To jest, to jest, drodzy Państwo, jakiś fenomen. Często przywołuję ten obraz piwnicy, której fekalia wywalały z kibla i my, krzątający się w tych pomieszczeniach, żeby nam czegoś nie zalało, żeby akurat niechcący sanepid nie przyszedł, gdzie w większości ja jeździłem samochodem prywatnym i nikt wtedy nie, w ogóle nie, nie myślał o jakichś formach prawnych, bo po prostu była idea, gdzie do pomieszczenia przyszło stu wolontariuszy czterdziestoczterometrowego, którzy, ludzi, którzy usłyszeli, że powstało takie dzieło, z trudem się zmieściło.
Z trudem się zmieścili.
Ja się zastanawiam, matko jedyna, Jakaś fala się ruszyła, to jakiś tsunami z tego będzie. I wtedy Tosia Krzysztoń, pierwszy koncert dwa tysiące, czyli już byliśmy milionerami.
Mhm.
D U, które dało pierwszy bitą, bitą Nexię i już mieliśmy samochód. Centertel ówczesny, który dał cegłówkę, czyli telefon komórkowy, taki benefon wielki, kilogramowy.
Mhm. Potem były takie telefony, takie kilogramowe. Mhm. Czy dwukilogramowe.
I tam i myśmy byli od, o każdej porze dnia i nocy do dyspozycji tych naszych podopiecznych, pierwszy, drugi, piąty, dziesiąty i wszyscy do tego dopłacali. I, i trochę za tym tęsknię, powiem Państwu, bo potem prawo ustaliło pewne ramy. Powstały te kasa, chora kasa i tak dalej, i tak dalej, aż do w tej chwili N F Z-u, który ustalali ilość wizyt. Tam się jechało do dziecka, jak było bardzo daleko, się jechało rano i się następnego rana wracało od tego dziecka, bo była taka potrzeba. Tam gdzieś się spało pokotem, bo była taka potrzeba i tam nikt wtedy nie mówił o jakichś godzinach nadliczbowych. No od czego godziny nadliczbowe? Od tego, że i tak mi nikt za to nie płaci. I ja ze swojej strony, no i jadę, jadę gdzieś tam, kupuję samochód i potem go kupuję na hospicjum za swoje własne pieniądze i potem te pieniądze zostają w hospicjum, żeby można było jeszcze mieć, mieć coś, co uzupełni budżet, bo, bo tam każda złotówka była, była droga. I, i, i za tym, znaczy za tym nie tęsknię. Ja w tej chwili byłem na Ukrainie i to widziałem, że tak w tej chwili pracują i, i podejmuję wszelkie starania, żeby do Rady Miasta Lwowa, do mera Lwowa, żeby im pomóc, żeby ta grupa założycielska, która jeździ swoimi samochodami, dodaje, dokłada pieniędzy do, do, do zakupów dla tych dzieci i są w tej sytuacji, w jakiej my byliśmy te szesnaście siedemnaście lat temu, żeby im pomóc.
Tak, tamta, no właśnie. Mhm. Pomóc im, wesprzeć.
I przywołuję tamten obraz także po to, drodzy Państwo, żebyśmy z jednej strony mogli się cieszyć, że takie hospicjum Małego Księcia istnieje. Bo myślę sobie, że tak przywykliśmy, już tak te hospicja są, niektórzy kontestują, natomiast jak przyjeżdżali, przyjechali tutaj lekarze z Lwowa i zobaczyli, co my robimy, to oni się rozpłakali i powiedzieli: Boże, żeby, żeby nasze dzieci miały taką opiekę, gdzie wielkość tego obwodu lwowskiego i województwa lubelskiego, on jest większy, ten obwód.
Tak. Tak.
Mieszkańców na województwie lwowskim jest więcej niż w lubelskim.
I nie brakuje chorych dzieci.
Więc statystycznie jest tam sześćdziesięcioro dzieci w, w roku, które wymagają bardzo intensywnego leczenia objawowego, bo zmagają się z dramatem choroby i odchodzenia swojego dziecka. Mówię to, żebyśmy mieli tą perspektywę, ale jednocześnie, żeby Państwu powiedzieć, że sześćdziesiąt procent tego, co wydajemy na opiekę hospicyjną, to jest wyżebrane. To jest wasz jeden procent, to jest akcja Twój Dar Serca dla Hospicjum, to, są, to jest zbiórka nakrętek, która w całości jest przeznaczana na spełnianie marzeń, ale to też wcześniej robiliśmy, tyle że też musieliśmy gdzieś skądś wyżebrać, a teraz Te nakrętki, które zbieracie, temu służą. Że, że, że dzieje się coś fajnego, wspaniałego, wielkiego i czasami takiego powszedniego, normalnego, gdzie jak słyszę, że o Boże, ale dostaliście pieniędzy z jednego procenta i teraz ktoś to kontestuje i, i mówi, a pewno, a słyszałem, że rodzice muszą jeszcze płacić. Ja mówię, w życiu. My pomagamy tym rodzicom jeszcze finansowo. Ktoś tam jeszcze coś wymyśli i dzieje się coś tak, takiego, ale to jest przed każdym jednym procentem.
Bo tak.
To się w kwietniu dzieje w wielu y, w kraju, gdzie tworzy się jakiś rodzaj y, drugiego, ob, drugiego obiegu, y, kontestacji, a gdzieś słyszałem, a coś widziałem, gdzie summa summarum ten czterdziesty, który tą plotkę przekazuje, nagle się okazuje, że tworzy się nowa jakość, że jakiejś rzeczywistości medialnej, szemranej.
Niezdrowej, tak.
E, i, no i co my możemy zrobić? Ja się tylko uśmiecham do takiej sytuacji. Ja już się o sobie tyle dowiedziałem, proszę Państwa, z różnych plotek, że no co mogę zrobić? Po prostu uśmiecham, nie? I, i ksiądz jest osobą publiczną. No i Boże, jak no on teraz, no ojciec dyrektor, można by powiedzieć, nasz lubelski. No i ja się bawię, mnie to bawi. Natomiast myślę sobie, że to, co jakby takim, taką prośbą też z uśmiechem przeze mnie wypowiedzianą, żebyście, żebyście przyszli, zobaczyli.
Tak, czyli zaproszenie od ojca Buczyńskiego warto.
To jest hospicjum, które w, w całej Polsce ma największą ilość podopiecznych, bo czasami czy w Łódzkim są dwa albo trzy nawet hospicja, a w krakowskim są trzy hospicja. Mamy, my mamy jedno i trzy czwarte hospicjów w Polsce wzoruje się na nas i do nas przyjeżdżali założyciele tych hospicjów, żeby się od nas uczyć. I nas to strasznie cieszy i w, w, inny by się pochwalił, ja tylko powiem, że to się dzieje. Natomiast no, jest to nasza wizytówka na całą Polskę i jak to zawsze bywa, plują najbardziej ci, którzy, którzy, którzy właśnie są z tej naszej, naszej przestrzeni, a wszyscy wokół patrzą, podziwiają i, i nagradzają i, i różne władze. Przepraszam, że to mówię, tak mi się jakoś, tak mi się to jakoś pojawiło, bo, bo, bo jest jakiś rodzaj bólu, który także moi pracownicy przeżywają, którzy przychodzą do mnie i mówią, słuchaj, co ja usłyszałam.
Tak się ojciec otworzył.
I nagle ja się dowiaduję, co tu się dzieje yy, i się zastanawiam, jaki jest tego cel. Kłamstwo ma krótkie nogi, ale jakiś tego cel musi być. No, no czasami właśnie taki, żeby powiedzieć, że lepiej jest na taką instytucję, a nie na taką, bo oni mają lewe konta w Szwajcarii. To jest, najno, to jest, to jest najnowsze.
Najnowsza plotka.
To jest najnowsza plotka.
Aha.
No dobra, ja,
Na Cyprze chyba.
Bogusław Wichrowski się uśmiechnął od ucha do ucha.
proszę Państwa, ja nie mam, ja nie mam, I moje pieniądze są do wglądu mojego zakonu i moje konta są do względu mojego zakonu, bo pracodawca przekazuje mi pieniążki na konto. Natomiast dowiaduję się, no, że rodzice muszą płacić pieniądze na lewo. No, kiedyś raz się zdarzyło, że jeden ojciec, kiedy mu powiedziałem o całej opiece, podszedł do mnie, wziął mnie na bok i mówi tak, a bo wcześniej usłyszę, że opieka jest bezpłatna. No, no dobra, teraz tak między nami, ile to kosztuje? Jak ja mu powiedziałem, że my jeszcze dajemy kasę, żeby prąd mógł działać w tym koncentratorze i żeby on mógł mieć na to dziecko, to, to wtedy ten rodzic mówi, to przepraszam, bo to się tyle różnych rzeczy człowiek nasłuchuje o hospicjum Małego Księcia. No tak trochę jest, najlepiej nic nie robić.
W takim razie bardzo proszę ojca, żebyśmy powrócili do tych podstawowych informacji, które z pewnością tych, którzy y, chcą y, sercem i y, bardzo uważnie wysłuchać i dowiedzieć się, jak funkcjonuje zespół opieki domowej.
Zespół opieki domowej. Proszę Państwa, jak byłem przez lata wolontariuszem na hematologii, jak dzieci patrzyły na mnie i mówiły: Filip, ja chcę do domu, dzieci umierające, bo tak się zaczęło, to pomyślałem sobie, że to jest wyzwanie dla nas dorosłych, żeby dać prawo, a dzieci mają do tego prawo, żeby to ostatnie marzenie, żeby być w domu, można było spełnić.
Bo tak się zaczęło.
Więc zespół opieki domowej. Przy opiece dla dorosłych często są instytucje stacjonarne, jak u nas na Bernardyńskiej na przykład.
Tak, tak, no taka jest.
Natomiast zespół opieki domowej. Nasze dzieci hospicyjne przede wszystkim są w domu, ale korzystają z domu Małego Księcia, w którym jest stomatologia. Można być nowotworowym i mieć chore zęby i mieć infekcję płynącą z chorych zębów.
Tak jest.
Korzystają z rehabilitacji, przyjeżdżają na turnusy rehabilitacyjne, jak i też ogromna ilość różnych ciężko chorych dzieci z całej Polski, dosłownie, którzy korzystają z domu Małego Księcia.
Niepełnosprawnych na przykład. Mhm.
Poradnia zdrowia psychicznego, gdzie nie tylko wsparcie dla osieroconych naszych hospicyjnych po śmierci dziecka, ale także pomoc terapeutyczna i pomoc wszystkim innym, którzy są zainteresowani, bo zmagają się z dramatem ciężkiej choroby własnej, choroby kogoś bliskiego i korzystają z tej poradni, na szczęście na Narodowy Fundusz Zdrowia, więc za Bóg zapłać. Gdzie jest poradnia neurologiczna dla dzieci, gdzie neurolodzy najlepsi, przepraszam, jeżeli ci, którzy uważają się za najlepszych, nie pracują w naszym domu Małego Księcia, mogą i nasze dzieci hospicyjne mają tych neurologów za darmo zupełnie i zawsze o każdej porze dyżurów tych lekarzy mogą z nich korzystać. Jest logopeda, który jest dla naszych podopiecznych za darmo, choć jest tam poradnia, z której korzysta bardzo wiele innych dzieci. Jest wypożyczalnia sprzętu, gdzie wszystkie nasze dzieci cały ten sprzęt mają za darmo, natomiast przez to, że musi to być w przestrzeni działalności gospodarczej, to są najniższe stawki w, w naszym Lublinie po to, żeby te łóżka, koncentratory, inhalatory mogły służyć dzieciom, ale także osobom dorosłym i duża część z Państwa z tej pomocy korzysta. Jest hotel, który jest do dyspozycji naszych rodzin, które korzystają z turnusów rehabilitacyjnych. Natomiast jak go rejestrowaliśmy, to usłyszałem, to jest działalność hotelowa. Tak musi być, prawo tego wymaga. Musicie to zarejestrować. Więc rejestrujemy I, i ten dom troszkę może dzięki temu na siebie zarabiać.
Mhm.
Jest fitness, gdzie panie ćwiczą i mogą sobie ćwiczyć, a to, co dają do kasy, służy działalności statutowej, czyli naszym podopiecznym. I nagle się okazuje, że ten dom żyje, tam się strasznie dużo rzeczy dzieje.
Żyje. Żyje dla podopiecznych.
Jest nasza apteka, która służy mieszkańcom, ale także służy naszemu hospicjum, gdzie jak coś trzeba, natychmiast dajemy zlecenie i, i oni to robią na miejscu albo sprowadzają skądś, co jest wielkim błogosławieństwem i nasz zespół medyczny mówi, jak cudownie, że mamy taką aptekę u nas w domu Małego Księcia, bo mogę pójść i zaraz ten lek zawieźć do dziecka, do domu, bo tam to dziecko hospicyjne jest, choć czasami jest tutaj u nas w domu Małego Księcia. I czasami, drodzy Państwo, jak słyszę, y, y, czy to tak ma być? No, no, jak mi powiecie, że coś może być jeszcze lepiej, to tak oczywiście zrobimy. Tak na razie jest dobrze. Nosimy się, profesor Kowalczyk, szef hematologii, mówi do mnie tak, słuchaj Filip, są takie dzieci i to jest dramat, gdzie one są u nas w szpitalu przez lata, a do hospicjum ono nie pasuje ze względu na jednostkę chorobową.
W domowych. Mhm.
Do domu nie może pójść i wy nie możecie tego dziecka objąć opieką. Co my mamy z tym zrobić? Ja mówię, panie profesorze Jurek, może zrobimy tak, że część domu Małego Księcia będzie służyło właśnie takim dzieciom, których nikt nie chce, gdzie jest to opieka długoterminowa nad dziećmi, bo dziecko nie może pójść do domu, bo jest bardzo ciężko chore, nie może zostać w szpitalu, bo już jest w szpitalu półtora roku.
Mhm. Czyli tak jakby sta- stacjonarny, wyjątkowy.
I, za, przepraszam za określenie, zajmuje łóżko.
Czyli to jest
I trzeba się tego dziecka w cudzysłowie może nie pozbyć, ale gdzieś zmienić miejsce.
zmienić miejsce.
I myślimy, drodzy Państwo, co jest z, z ogromnymi wydatkami. I to się kojarzy. Natomiast chcemy coś takiego zrobić, bo znowu idziemy za potrzebą dziecka. Dzieci, które poznaję, dziecko po wypadku, które jest w śpiączce, które poznałem niedawno na, na, na O I T naszym w D S K. I nagle mi pan doktor mówi, proszę ojca, jak długo to dziecko będzie u nas i co dalej? I kiedyś jeszcze minister zdrowia pani Kopacz przyjechała do mnie tutaj do, do mojego księcia i mówi tak, dobrze byłoby, żeby taki, żebyś taki bucik lubelski stworzyli. Ja mówię, pani minister, a kto mi na to da kasę? No, no, działajcie, działajcie. No tak to sobie możemy mówić. Natomiast przez to, że w tej chwili jest ta możliwość, żeby taki oddział, jest taka ogromna potrzeba, to ja z jednej strony wierzę, że drodzy Państwo, że nam pomożecie, z drugiej strony mamy trochę właśnie na takie wielkie, na takie wielkie dzieła w małej przestrzeni zaoszczędzonych troszkę pieniążków, po to, żeby je na to przeznaczyć.
Jest, tak, jest taka potrzeba.
Bo wszystko, co od was otrzymujemy, jest rozliczone i jest przeznaczane na dzieci i te pieniądze mają tym dzieciom służyć. I teraz może przejdziemy do nowej części właśnie takiego oddziału stacjonarnego, gdzie dziecko nie jest jeszcze hospicyjne, a już nie powinno być szpitalne.
Ojciec Filip Buczyński dziś był Państwa i naszym gościem. Gościliśmy także panią Agatę Łagunę, panią psycholog z Gimnazjum i Liceum Jana Sobieskiego w Lublinie. Serdecznie dziękuję Państwu za wizytę w naszym studio. Przypominamy, że to Państwo podejmują decyzje, decyzje serca ważne, by pamiętać o przekazaniu jednego procenta na tych, tak.
Z roku na rok coraz, teraz pięćdziesiąt procent było w zeszłym roku, czyli pięćdziesiąt procent to jest apel do tych pięćdziesięciu procent was, drodzy Państwo, którzy tak się zastanawiacie, a może jednak dać się skusić. Więc dajcie się skusić, prosimy.